Netflix udostępnił w Ameryce pierwsze dwanaście odcinków szesnastego sezonu Ninjago. W Polsce niestety nie, ale dzisiaj mam dla was bardzo prosty sposób, który pomoże wam obejrzeć wszystkie te odcinki z polskim dubbingiem. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się.
Bingo! <laughs> Szef będzie zadowolony.
Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Na początku chciałbym jeszcze podziękować Maciętemu, bo to on poinformował mnie o tej sytuacji. Jeśli po prostu wejdziemy na Netflixa, to oczywiście nie zastaniemy tam szesnastego sezonu, ponieważ udostępniono go tylko w Ameryce i chyba jeszcze w kilku innych krajach, ale to nie ma znaczenia. Wystarczy w takim razie użyć dowolnego V P N-a, który połączy nas z internetem za pośrednictwem serwera z dowolnego kraju na świecie. W takim razie wybrałem jakiś amerykański i po wejściu już na takiego Netflixa możemy ujrzeć pierwsze dwanaście odcinków szesnastego sezonu. Domyślnie Netflix puścił mi te odcinki z angielskim dubbingiem, ale wystarczyło wejść w opcje i zmienić język na polski. Tadam, można oglądać pełne odcinki z polskimi głosami. Wiem jednak, że nie każdy jest w stanie tę sprawę ogarnąć, dlatego nagrałem dla was wszystkie dwanaście odcinków z polskim dubbingiem w jakości Full H D i wrzuciłem na już pewnie dobrze wam znany dysk. Teraz znajdziecie tam dwa foldery, jeden z odcinkami po angielsku, a drugi z odcinkami po polsku. I dysk będzie istniał, dopóki Netflix nie postanowi w końcu wrzucić tych odcinków normalnie w Polsce. Link oczywiście w przypiętym komentarzu. I to już wszystko na dziś. Chciałem po prostu dać wam info o tym, że możecie już obejrzeć nowy sezon Ninjago w naszym ojczystym języku. Miłego oglądania.